Halo, halo, dzień dobry. Apoloniusz, no naprawdę zasłaniasz mi widok, pajacu, no. Halo, halo, dzień dobry, moi kochani, witam. Apoloniusz właśnie wstał i będzie szykował się zapewne do pracy. Będzie tutaj robił śniadanko, ogarniał troszeczkę w kuchni. Natomiast tutaj kilka rzeczy muszę wam pokazać, bo trochę tutaj pozmieniałam, a mianowicie dałam im w końcu stół. Także mam nadzieję, że będą jedli przy tym stole. No, byłoby miło. No i zbudowałam im małą łazienkę, bo oni jak te takie pajace latali tam na górę do tego kibelka. W ogóle będzie czekał nas remont, jak Apoloniusz troszeczkę zarobi. No i z racji tego, że dzisiaj mamy urodziny Dziesi, ponieważ tutaj jej został jeden dzień. Także ona ma jutro urodziny. To zrobimy jej te urodziny, oczywiście, i będzie nas czekała rozbudowa tutaj góry, bo chciałabym, żeby Klema miała mimo wszystko ten pokój osobno, bo to jednak tak z młodszą siostrą, z, taką, z takim dzieciaczkiem, kiedy ona jest nastolatką i może tutaj chciałaby kogoś do siebie zaprosić, to tak nie bardzo, nie? Jeżeli chodzi o Madzie natomiast, to z Magdaleną, no tak jak wam mówiłam wcześniej, mamy pewien problem, bo ona tu się nie chce uczyć. Ona się nie chce uczyć i trzeba ją poduczyć tej logiki, żeby to nie było tak, że tylko Apoloniusz zarabia na rodzinę, ale żeby Magda też się tutaj jednak mimo wszystko wzięła do roboty. No i tam wypełniła sobie jakieś raporty, no i właśnie tą logikę wbiła. Także y, mamy kupę pracy. Wezmę nią dzisiaj wolne na pewno i tak to będzie wyglądało, że ona siądzie dzisiaj i będzie się uczyć. Będzie się uczyć tej logiki, ewentualnie wyślę ją na kurs, bo widziałam, że jest coś takiego jak kurs. Także tak. Proszę cię bardzo, Magdalena. Weź dzień wolny. I Madzia jest głodna. Tak więc od razu proszę iść tutaj do kuchni. No i znowu decha jakaś brudna Magda. Brudna deska.
Gdzie się też jak postarzymy, to zaprzyjaźnimy ją, żeby tam miała jakieś koleżanki, jakieś coś, żeby się cokolwiek działo. No tak, no wiem, że ci to przeszkadza, bo śmierdzi, o nie, najgorzej. No to wyrzuć może to jak śmierdzi. Nie, będzie, będzie zamiatać ręką, no. A w kominku się cały czas pali? No, okej. Jest, no w sumie jest wiosna, pogoda jest taka chłodna. No to tak całkiem, całkiem, całkiem. Apoloniuszu, ty dzisiaj pójdziesz w pojedynkę. A właśnie, w ogóle jeszcze chciałam wam powiedzieć, że tutaj już jeden dzień nimi dograłam i Apciu już zdążył zoperować pierwszego pacjenta. Także taka, taka sytuacja tutaj miała miejsce. Jeszcze mu zostało dwóch, żeby zrobił ten awans. Może jakiś eliksir mu tu kupimy skupienia, żeby coś ogarnął. Magda, czy ty zamierzasz zrobić śniadanie? Czemu jesteś zła? Flarn? Cecha niezrównoważona. Blursz, mesza lub blursz. A, w sensie, że to ma brzmieć blursz. Mesza lub blursz. To z trójeczki mi się bardziej kojarzy. Dobra, Madzia, Amciu. Amciu, proszę robić tutaj ba, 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 makaron z serem. Dla rodziny. Apciu, też jesteś głodny, no to usiądźcie sobie wszyscy, poczekajcie sobie tutaj na śniadanie. Klema, gdzie ty... Okej, okej, Klema chce malować, proszę bardzo, proszę iść malować. W takim wypadku. Dziesia... Właśnie, jak twoje umiejętności wyglądają? Komunikacja pięć, korzystanie z nocnika jeden. Niedobrze. Myślenie cztery, poruszanie się cztery. Hmm. Myślenie cztery. Myślę, że to jest do osiągnięcia, żeby jej tutaj to myślenie troszeczkę podbudować. Magda, czemu ty tłuczesz młotkiem w patelnię? No kobieto, tak się nie gotuje. O jedny. Żeby tutaj jej zrobić to myślenie na cztery i poruszanie się też na cztery. Umiejętność poruszania się, no tak. Spacerując, układając klocki, tańcząc lub... Dobra, Apciu w pojedynkę. Lub co? Siłując się z dorosłymi. Hmm. To przydałoby wam się jakieś radio, bo tak sama z siebie podejrzewam, że nie możesz tańczyć. Nie możesz tańczyć. No to badaj kształty. Nie, nie badaj kształty. A w sumie buduj wieżę. To też ci się przyda. Dobrze, rozpoczęło się głosowanie. Super, to naprawdę fantastycznie. Ile ty masz punktów wpływu? Jeszcze bym chciała wiedzieć. sto szesnaście. Okej, w sam raz, myślę. A, także głosuj na lokalne plany działania. To będzie bardzo dobra rzecz. Jak już wam mówiłam, ja teraz będę pilnować tych planów działania. No, nic nie umknie mojej uwadze. Nic. Dobra, myślę, że zielone ogrodnictwo to będzie bardzo fajna sprawa. Także Dawaj, Magda, wszystko, co masz na zielone ogrodnictwo. Potem jeszcze Apoloniusz przyjdzie, to też, też sobie zagłosuję. Okej, ósma czterdzieści siedem. Madzia, dlaczego ty po sobie nie sprzątasz? Ty brudasie mały, ty blond, blond włosy. Weź lekcje z umiejętności praktycznych. Fizyczna, aktorskie, archeologiczna, pieczenie, miksologia charytatywna, D J-skie wytwarzanie, wędkarstwo, ogrodnictwo, wykwintne gotowanie, majsterkowanie, zielarstwo, logika. Tak jest, proszę bardzo, proszę iść ogarnąć swoją logikę. No ale beztroska, ona tak sobie wyszła tam, no zostawiłam małe, dzie- małe dziecko w domu. Hm, spoko. No myślę, że nianie. Nianie, bo chciałabym, żeby została w domu jednak. Ja im kupię jakąś wieżę, żeby ona sobie potańczyła, bo to będzie fajnie, żeby jej rozwinąć tę umiejętność, więc... Serio, no dobrze, to będzie stała na ziemi. No, Magda wróciła. Nauczyłaś ty się tej logiki? Ja cię... No, no i na co mi to było, jak ona się nie nauczyła tej logiki w całości? Ale to jest bez sensu. Ty to nie czytaj orbitującego puddingu, tylko weź tą logikę uskuteczniaj, Magda. No i się nie nauczyłaś, co? Ale oczywiście, że nie. Dalej masz siedemdziesiąt cztery procent. Także dalej proszę czytać tą logikę. Widzisz, zobacz, jak Dzieśka tutaj densuje. Ona się umie uczyć. Może ja coś źle robię, kurczę, bo przecież to jest tom drugi logiki. No i ona teraz zaraz zamknie tą książkę i będzie tyle. No i zamknęła i ani, ani w ogóle nawet jeden procent jej nie wzrosło. Uuu. Idź jeszcze raz na tę lekcję z umiejętności praktycznych, bo ty tego nie wbijesz, Magda. Klementyna nie jest pierwszą czwórkową uczennicą w szkole liceum imieniem Buckinghama i z pewnością nie będzie ostatnią. Może warto, żeby wykorzystała weekend do poprawienia swoich ocen. Klema, dlaczego jesteś leniwą bułą? Czemu? No wbiła tą logikę, no chwała. W sześciu procentach. Znaczy ja ci naprawdę muszę kupić ten teleskop. W ogóle czy ja go jeszcze mam? Bo ściągnęłam sobie ten teleskop taki a la The Sims dwa i się zastanawiam, czy ja go mam, ponieważ on się bagował dość mocno. Mam go jeszcze, dobra. No to idź, dziołszko. Czemu tu jest? Aha, bo tutaj nie dałam. Dobra, to poprawię później. Idź tam sobie to ogarniaj. Dziesia, staraj się to wbić, staraj się, dziecko, bo już ci niewiele brakuje z tego poruszania się. Jeszcze to myślenie spróbujemy, ale mm, to chyba nie pyknie. No właśnie tak to wygląda.
Nie, nie jest to najlepiej zrobiona animacja, ale cóż, no nie będę się czepiać. Na tego gigantycznego teleskopu jej nie kupię, przecież to jest w ogóle śmieszne. Klema, a ty, moja droga, idź sobie maluj ten obraz dalej. Konty- Czemu? Jesteś zbyt spięta, no dobrze. No to chcesz poczytać książkę? Jacy wszyscy oczytani w tej rodzinie. Nikt tej telewizji nie ogląda, tylko wszyscy te książki czytają. Okej, no cieszy mnie to, bo książki są lepsze niż telewizja, ale... No. No i ten teleskop jej już nabija logikę. Ja tego nie rozumiem kompletnie. I tu już normalnie i ładnie wchodzi ta logika, a książkę czytała przez dwie godziny i nic. Piękny obraz. Piękny. Bardzo mi się podoba. Arcydzieło. Proszę bardzo, wystaw na... A no tak, bo przecież teraz jest Plopsy. Faktycznie, wystaw na Plopsy. Bo jestem ciekawa, jak to wygląda. Jeszcze tego nie, nie testowałam, tego Plopsy. No, wrócił Abciu z pracy. No dzień dobry, kto do ciebie dzwoni? Co u ciebie, Apoloniusz? Jeden z bliskich mi simów słyszał o tobie wiele dobrego. Bardzo chcę cię poznać. Mogę dać mu twój numer? Możesz. Spoko, do lekarza zawsze warto mieć kontakt. <laughs> Dobra, czy ty jesteś głodny? Weź tutaj palak paneer. Nie wiem, co to jest, ale okej. Okay. Zjedz sobie, dokończ, to jest chyba dzieśki, bo ona nie zjadła. Magda, jak twoja logika? No i to, to ja rozumiem, kurczę. I dopiero musiałam ci teleskop kupić, małpo jedna, żebyś zaczęła się uczyć tej logiki. Jeszcze śmierdzisz. No ale dobrze, lepsze to niż, niż jak siedziała i czytała i nic się nie działo. A czy ty widzisz, dziołcha, że tutaj leżą placki na zewnątrz, które trzeba zjeść, zanim wyjmiesz cokolwiek z lodówki? No przynajmniej na stół już odłożyła. Proszę bardzo, proszę to weź w ogóle to usiądź sobie, Klema. A, okej, to może dlatego wy nie możecie przy tym stole. Dobra. Moment. W końcu. Dziękuję bardzo. W końcu Klema usiadła do posiłku. Ja nie wiem, chyba któreś... Albo ten stół był sko... Rodzinnie. Albo ten stół był skopany, albo te krzesła, nie mam pojęcia, ale w końcu łaskawie usiedli do stołu. Dobrze, Madzia, to tobie zostało jeszcze, moja droga, tylko wypełnić raporty. I w ogóle jesteśmy w domu. Jas. Ułożyła tą wieżę z klocków, a niech mnie, to jest cwaniura. O ja, jest bardzo głodna. Dobrze, Abciu, to ja myślę, że jeżeli taka sytuacja tutaj ma miejsce, to idź rób szybciutko torta.
Przygotuj wyżerkę, proszę bardzo. I weź tutaj zrób... Zrób, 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 zrób. Jest jakieś fajne ciasto. Ciasto kokosowe, proszę bardzo. To akurat w klimatach pirackich, że Karaiby, kokosiki, ananasy i tak dalej. Akurat fantastycznie. To od razu gdzieś się podstawimy pod ten tort, żeby nam tu jej nie zabrali. Okej. Losowanko. Co my tutaj mamy? Whiz Kid. Whiz Kid to jest chyba łobuziara? Chyba tak. I traits good. Dobra, no to fantastycznie. Łobuziara. To było nie to. Motoryczne. Łobuziak. Tak jest, proszę bardzo. I cecha. Dobra. Dobra. No to dobra. <laughs> Tylko jest tutaj dobra? Jest dobra. Proszę bardzo. Dobra, Dziesia, w takim razie pierwsze co zrobisz, to idź, słuchaj. Zaplanuj... Na, nie, znaczy nie, przepraszam. Najpierw to zjedz w ogóle, żeby cię faktycznie tutaj nie zabrali, bo dopiero by było. No. I potem idź, idź się tutaj przebierz. Będziemy ci wybierać strój. No, ja tutaj widzę mocno Apoloniusza. Zdecydowanie, tu jest cały Apoloniusz po prostu. Oczy, usta, wszystko. Ten strój kompletnie... To jest... <laughs> Nie skomentuję tego. Dobra, ja ją tu szybko ogarnę i zaraz wracam. No i okej, tak wygląda Dziesia. Dostała koszulkę z akcesoriów paranormalnych, taki całościowy strój, ponieważ bardzo mi się ten strój podoba. Dałam jej też troszeczkę dłuższe włosy i dostała kolczyki, serduszka, bo jej to tak pasuje. A z racji, że jest dobra, to chciałam właśnie, żeby ubierała się tak jasno, bo jest blondyneczką i gdzieś, gdzieś takie blade kolory jej pasują. Na oficjalny dostała taką białą sukieneczkę. Sportowy, normalny, shorty i t-shirt. Do snu różową piżamkę. Na imprezowe też dostała sukieneczkę, tym razem taką z kokardką. Jest prześliczna jest. Prześliczna jest, z niej niezmiernie dumna, bo jest po prostu tak podobna do Apoloniusza, że mm, mm, bardzo mi się to podoba. Strój kąpielowy taki prosty. Na ciepłą pogodę dostała tą koszulkę w te koty, <laughs> bardzo mi się też ta koszulka podoba. No i na zimę różowy płaszczyk. Dobra, myślę, że zrobimy też remont tutaj w tym pokoju, no bo trzeba jednak zamienić te łóżka tu i troszeczkę może tą górę przesunąć, ewentualnie łazienkę przesunąć trochę tutaj, a tu Klemie wyklarować jakiś pokój, także zaraz do Was wracam. No dobra, rozdzieliłam dziewczynom pokoje, teraz tu jest pokój Klemy, na razie jest taki surowy bardzo i ciemny, ale no musiało to jakoś być i pokój Dziesi, który jest y, malutki odrobinę, ale to nie szkodzi. Dobra, Klema, weź tutaj potem sprzedaj.
No i nie wystawiłaś na Plopsy. No miałaś wystawić na Plopsy, halo. Dzieśka, co ty robisz? Tak, śliczna, ja wiem. Czy ty pojadłaś? Weź sobie torta. Kawałek. Magdalena, napisałaś te raporty, bo ty miałaś pisać te raporty. Ukończyła. Bardzo dobrze. Magda coś w końcu zrobiła. No nareszcie. Kiedyś musiał być ten pierwszy raz. Długo jeszcze będziesz robił te jajka na toście? Takie mam pytanie. Nie, no skończył w końcu. Brawo, Klema. Brawo. Apoloniusz, proszę naprawiać zlew. Nie stać was, żeby tutaj nie naprawić zlewu. Dobrze. To, to na razie damy tu. Abciu to naprawi na szybciutko. Potem weźmiesz jeszcze, zagłosujesz na lokalne plany działania. A nie, bo to ma... O matko, nie przestawiłam się na Apoloniusz. Abciu, głosuj na lokalne plany działania, proszę cię bardzo. Klementajna, co ty robisz? Klementajna wcina. Jak to miło widzieć was w końcu przy stole. Bardzo mnie to cieszy. Naprawdę. Co tobie, chopok? Miałeś głosować na lokalne plany działania. No fajnie, teraz fotel jest... Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego?
A few moments later.
To ja tu się bawię, fotele przestawiam, a tu schodów nie ma. No, zapomniałam schodów wstawić, jak remontowałam Klemie pokój. Dobrze, proszę ogrodnictwo. dwadzieścia. Teraz na pewno wygra to ogrodnictwo. Super. I moi drodzy, moja kochana rodzino wspaniała, jedziemy do Newcrest, bo w Newcrest jest nowa restauracja, którą pobrałam. Troszeczkę ją tam przerobiłam. Madzia, Klema i Dziesia. Proszę bardzo. No i w porządku. I co my tutaj, co my tutaj mamy? O, Jarek Tomczyk jest kelnerem. Tutaj jakiś Tetsumori. Proszę bardzo, poproś o stolik. A nie, o matko, jak on ma poprosić? Ojej! O nie, jak on ma poprosić o stolik, jak wy macie pięć simoleonów? O najgorzej. Jakaś dzisiaj rozkojarzona jest. No co tu jest grane, no. Ale poczekaj, Apoloniusz, nic straconego. Może tutaj jakąś żabę gdzieś przyczaisz albo coś. To może akurat się sprzeda i będzie was stać na obiad. Oh my god. Najgorzej. No dobra, no. Musisz mi wybaczyć, Abciu. Niestety, niestety coś tu, po-, coś tu poszło nie tak, jakbym chciała.
No nie ma tu żab, no. Serio. Akurat jak potrzebuję, to nie ma kumkaczy. Jakieś krzoki, co to można sprzedać. O, jest skała jakaś. Idź, wal w tą skałę, <laughs> może coś wykopiesz. No i co wykopałeś? Mapę skarbu, no co? Za osiemdziesiąt, to akurat. A weź, możesz... Nie, nie możesz. No to sprzedaj. Dobrze, już was stać, żebyście mogli sobie coś zjeść, także nie zawiodłeś rodziny. Idź do stolika. Dobrze, w takim razie poproszę korzenny napitek z lodami dla dzieci. Tak jest. Dla Apoloniusza i dla Magdy wodę, <laughs> bo jest bida w domu, trzeba oszczędzić. Chociaż nie, Apoloniuszowi to szczelimy espresso. Espresso mu szczelimy. Proszę bardzo. A Klema, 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 musu... nie, musująca zebra to jest chyba jakaś taka, sok pomarańczowy dla Klemy, dobra. E, frytki ziemniaczane, przystawki. Dobrze, proszę bardzo, Klema na fryty. Tak jest. Bagiel jagodowy dla Magdy. dwadzieścia cztery simoleony. Nie jest źle. Hamburger dla Apcia. I biszkopt czekoladowy. Bułeczka bez dodatków, bułeczka owocowa, creme brulee. Makaroniki jagodowe, o jas. Pączek posypany cukrem pudrem i pączek z galaretką. Ja myślę, że makaroniki jagodowe, chociaż to tak... Mm, mm, no ale dobra, nie no, weźmiemy dziesięć makaroniki jagodowe. czterdzieści jeden simoleonów. Proszę bardzo, widzisz, Apoloniusz. Dobrze, że poszedłeś bić tą skałę. A Magda jeszcze może... Wow! sto piętnaście. Nie, dobra, zostawimy to. A, bo tutaj, tutaj gdzieś było napisane, że Klema może sprzedać ten obraz, czyli co tu trzeba zrobić? Dostarcz za pośrednictwem... Jaki tu jest hajs za to Plopsy? Ej, serio? Dobra, no to dostarcz. O, tutaj jakieś dzieciątko przyszło. Zuzanna Ojo. Cześć. Dziesia, możesz na chwilę, myślę, odejść od stołu. Jakie moje zamówienie? Co ty tam zamawiasz jeszcze? Weź tutaj przyjazne, a choj tam na lądzie jej zrób. Uuu, tutaj się coś kręci, się kręci. Jakiś romans wisi w powietrzu. A bo to jest... O, <gasps> to jest wasza córka, no tak, bo wy jesteście razem. Faktycznie, wszystko jasne, wszystko jasne. Dobra, pojedli, popili, Magda, nie zjadłaś pączka.
Ciumkaj bajgla. A ty tych frytek nie chcesz jeść. Wcinaj frytki. I proszę bardzo, wszyscy idą do domu. Raz, dwa, trzy. Klema w ogóle... Wszystko okej z twoim portretem? Bo tak jakby wszyscy stoją frontem, a ty jakoś tak z boku. <laughs> No dobrze. Jaki tu bałagan w tej kuchni? No jeszcze... Zaraz będziesz to sprzątał, ja nie żartuję. No jaki zadowolony, patrzcie państwo, no. Przyszedł, podeptał. Aha, bo tu jest jeszcze lodówka zepsuta. No to naprawianko, Apoloniusz, ja nie widzę tutaj, wiesz, innej możliwości. Co, nieudane święto mieliście? Nie, no wszyscy mieli udane święto, no to fajnie. No wiem, że tobie się chce siku, no to idź siku. A w ogóle, bo właśnie, Abciu dzisiaj do pracy idzie. No. A Magda idzie do pracy dzisiaj? Nie, za dwa dni idzie. No dobra, no to Abciu pójdzie do, do pracy. Raporty ukończyłaś elegancko. No i będzie awans u Magdy. W końcu będzie awans. Hmm. Trzeba by było się wybrać do jakiegoś baru, żeby Magda, Magda ten... To, te, tą miksologię swoją tutaj rozwijała. Hmm. Chyba że zrobimy tak, że Apoloniusza to ja tu jeszcze dzisiaj wyślę samopas, a Magda po prostu w niedzielne popołudnie pójdzie buszować do baru i będzie, będzie robiła za barmankę. To jest bardzo fajny pomysł. Tak zróbmy. Klementajna, a czy tobie się udało sprzedać ten obraz? Nie udało ci się sprzedać. No to dostarcz. Bo jak ty za ten obraz wyciągnęłaś tyle hajsu, to co to będzie później? Jak te arcydzieła będziesz malować, to jakieś dziesięć koła może wpadnie. Wow. Dobrze, w takim razie Klemę zostawimy z Dzieśką, a Magda... Magda pójdzie podbijać kluby. Chodź, Magdalena. Idziesz podbijać kluby. Apoloniusz poszedł do pracy. To jedź sobie, gdzie to jest? Niebieski aksamit, klub nocny. Nie, myślę, że do baru. Gdzie ja cię wyślę? Do Oazy Zdrój. I tutaj pójdziemy sobie do soku z grzechotnika. Przyrządź drina dla... Tak, dobra. Dawaj dalej. Przyrządź drina, proszę bardzo, dla Kamili. Dla... A, to lecisz, kochana, jakieś tutaj słodką pikanterię albo coś. Tak, zrobiła pierwszego drinka, jest pierwszy sukces. O, dwa drinki zrobiła, super. No to dawaj, przyrządź kolejnego. No, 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 bum. Przyrządziłaś tego drina? Przyrządziłaś, no to super, to lecisz dalej. Przygotuj drina, proszę bardzo, ale moc. Po kolei, Magda, lecimy. Następny drin. Woda gazowana. <laughs> No, bardzo fajny drin akurat. Śmietankową kolę zrób. Tutaj kolejna kobieta przybyła. Co to za kobieta? Paula Kruk.
I galancie. I powinno starczyć i potem będziemy ci zbierać na bar w domu. I na stołki barowe. Jakim cudem ty tak szybko siódmy poziom wbiłaś, dziołszko? Okej. Okej. Nigdy się nie zajmowałam miksologią w tej grze, więc y, jeżeli to się tak szybko wbija, to wow. Ten stoi taki, no wszystko mi się nie podoba, idę sobie stąd. Wylecę gdzieś na Islandię. Tak jest, no i się spełniło. Super. To teraz możesz już opuścić bar, pozwolić pani Kalamajnu Lionie pracować w spokoju. W sumie może by Dzieśkę zapisać na jakieś zajęcia pozalekcyjne. To by nie było głupie. Harcerka. I klub teatralny. Ja myślę, że harcerka. Jakoś tak. Hej, Smarkulo. No, to nie zachęca. Myślisz, że poradzisz sobie jako harcerka. Migiem wyciągaj z szuflady kompas i zgłaszaj się już dziś. Będziesz brała udział w interesujących zajęciach ze swoją drużyną i nauczysz się postępować jak na prawą członkinię społeczności przystało. Tak jest. Dziesia będzie harcerką. Bardzo fajnie. No i dobra, miśki, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. To był taki bardziej spokojny odcinek, bo zależało mi na tym, żeby Magda zdobyła tą logikę i chociaż trochę jej ta aspiracja ruszyła do przodu. Klema tutaj już zaczyna swoją karierę artystki malarki. Pierwsze dzieło już zostało sprzedane. Dziesia się dojrzała. No a Apoloniusz... Apoloniusz zarabia na to wszystko. W przyszłym odcinku skupimy się znowu na Apciu, żeby on zoperował jeszcze dwóch tych pacjentów i zrobił ten awans. No i będziemy myśleć o karierze Klemy, żeby ona tutaj to plopsy rozwinęła. Zobaczymy, jak sobie Dziesia poradzi jako harcerka. Także cóż, moi kochani, jeżeli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, koniecznie zostawcie lajka, dajcie suba, wbijajcie koniecznie na moje media społecznościowe, między innymi na Facebooka, Instagrama i Tumblra. Ja pozdrawiam was ciepło, trzymajcie się. Pa!